Trickster to archetyp, który w Settlers of Kalguur stał się mocniejszy dzięki nowym, wyższym bazom przedmiotów, co pozwala o wiele taniej i łatwiej osiągać ogromne ilości Energy Shielda, który następnie wykorzystujemy jako źródło obrażeń. Dodatkowo bonusem do tej postaci są nowo wprowadzone do gry Tinctures. Ta wersja buildu pozwoli nam w dość łatwy sposób wypełnić cały atlas, wliczając w to trochę trudniejszy content, taki jak Field, Maven, Overworlder, Shaper i tak dalej. Jednocześnie pozostaje tutaj sporo miejsca na kolejne ulepszenia przedmiotów, więc spokojnie można by w ten build zainwestować jeszcze trzysta, czterysta lub nawet więcej divine'ów, ciągle zdobywając i zwiększając siłę postaci.
Just need a moment to catch my breath.
Całościowo ten build przedstawiony w filmie kosztował około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu divine'ów, natomiast przedmioty, które będziecie chcieli, by taki lub podobny build złożyć, będą wraz z upływem ligi taniały i będą coraz bardziej dostępne. Tutaj jedno zastrzeżenie, jeżeli ktoś planuje obecnie zaczynać i chciałby właśnie tym buildem levelować i progresować atlas od początku bez budżetu, to dość mocno to odradzam. O ile sama kampania będzie dość łatwa, no to później uderzymy głową o ścianę, którą będzie nasz budżet, a bez przeciętnych itemów z dobrymi statystykami naszej postaci będzie brakowało przeżywalności i depsu. Ten build wymaga średniej inwestycji, żeby można było nim przyjemnie grać. Jako Trickster, bo jest to bezsprzecznie najlepsza ascendencja do tego buildu, korzystamy i stakujemy Energy Shield na sposoby niedostępne dla innych postaci poprzez talent Escape Artist. Daje on nam Evasion z Energy Shielda w naszym hełmie oraz Energy Shield z Evasion w naszym armorze. Dzięki ogólnej synergii pomiędzy inteligencją, Evasion i Energy Shieldem ta postać ma około dwudziestu tysięcy Energy Shielda, który efektywnie stanowi pulę naszego życia, i sześćdziesięciu tysięcy Evasion. Max Elemental Hity, które możemy przyjąć, to około osiemdziesięciu pięciu tysięcy oraz dwudziestu sześciu tysięcy Physical Hitu. Jest to wystarczająco, by face tankować dziewięćdziesiąt dziewięć procent zdolności bossów. Te wartości podane są bez aktywnych guard skilli, flasków i bez skapowanego Spell Suppression. Jako że jest to build po prawej stronie, to Spell Suppression dość łatwo skapować, natomiast nie ma to być highlight buildu w jego endgame'owej, lecz w jak najbardziej przystępnej wersji. W tym buildzie korzystamy również z Keystone'a Ghost Dance, który przy takiej ilości Evasion i Energy Shielda właściwie sam mógłby wystarczyć za większość naszej defensywy. Natomiast efekt tego Keystone'a nie jest wliczany w defensywne wartości w Path of Building, więc efektywnie nasza postać w wielu sytuacjach jest o wiele bardziej wytrzymała, niż pokazuje nam to w Path of Building. Dodatkowo Trickster posiada również talent Polymath, który jest zarówno uniwersalny, jeśli chodzi o skalowanie damage'u, gdyż daje nam procentowy damage za każdy talent mastery, który mamy dodany, jak i pozwala odzyskiwać nam szalone ilości Energy Shielda, gdy zabijamy przeciwników. W rezultacie często po zabiciu grupy potworów natychmiast przywraca nam na przykład piętnaście tysięcy Energy Shielda, a biorąc pod uwagę, jak obecnie wygląda rozgrywka w PoE, często będziemy zabijali po czterdzieści pięćdziesiąt potworów na sekundę. Siła tego efektu nie jest również wliczana w wartości defensywne pokazywane w Path of Building.
Na tym zalety Trickstera dla nas się jednak nie kończą. Kolejnym ważnym talentem jest Soul Drinker, który daje nam uniwersalny Energy Shield Leech, Attack Speed i sprawia, że efekt leechowania nie kończy się, gdy zostanie wypełniony nasz Energy Shield.
This one is my own creation.
W tym buildzie dodatkowo dublujemy pozytywny efekt tego talentu poprzez Keystone Ghost Rider.
Ha! Plenty more where that came from.
Efektywnie kontruje to wszystkie efekty damage over time na naszej postaci tak długo, jak w ciągu ostatnich paru sekund uderzyliśmy jakiegokolwiek przeciwnika.
Face your destruction. Sin surrounds you.
Ostatnim talentem z Ascendancy, z którego korzystamy, jest Swift Killer.
Feel the pull of the void.
Daje on nam dodatkowy maksymalny limit Frenzy Charge i wydłuża czas trwania wszystkich charge o dwieście procent.
No! Impossible! How? This isn't over. This will never be over.
Dzięki temu w dość łatwy sposób utrzymujemy w walkach maksymalny limit Frenzy Charge i Endurance Charge.
I will unify humanity!
Z obu tych charge build korzysta. Te drugie są szczególnie istotne, gdyż w tej lidze dostały rework i są po prostu mocniejsze. W buildzie korzystamy również z Keystone'a Chaos Inoculation, który sprawia, że mamy całkowitą odporność na Chaos Damage. Jednocześnie ustawia nasze życie na jeden, dzięki czemu z automatu spełniamy warunki do kolejnego Keystone'a, z którego korzystamy, czyli Precise Technique. Precise Technique daje nam czterdzieści procent więcej obrażeń, pod warunkiem, że nasza postać posiada więcej accuracy niż życia. Chaos Inoculation ustawia nasze życie na jeden, więc efekt tego Keystone'a osiągamy automatycznie. Jednocześnie ułatwia nam to gearowanie, gdyż skupić się musimy jedynie na Elemental Resistance'ach i na atrybutach. W drzewku talentów inwestujemy również w Frenzy Charge. O ile nie są to najlepsze dostępne depsowe talenty, sprawiają, że postacią gra się o wiele lepiej, gdyż zwiększają nasz attack speed. Broń, z której korzystamy w tym buildzie, to Ephemeral's Edge. Zadaje on do dodatkowo dwadzieścia procent wartości naszego całego Energy Shielda jako Lightning Damage, dzięki temu skalując defensywę, skalujemy również ofensywę. Wadą tej broni jest natomiast to, że posiada ona dość niski attack speed, którego nie możemy zmodyfikować. Jeśli chodzi o aury, korzystamy z Grace, Haste, Discipline oraz pierwszolevelowego Clarity. Wybierając skill, którym chcemy grać, mamy tutaj pewną dowolność. W wypadku przedstawionego buildu korzystam ze Splintering Steel, gdyż jest moim zdaniem on najwygodniejszy. Natomiast przy drobnych modyfikacjach można absolutnie w jego miejsce grać Smite, Lightning Strike, Dual Strike czy może nawet Spectral Helix. Chociaż każdy z tych skilli ma trochę inną dystrybucję damage'u, niektóre wymagają dual wieldu, inne są melee, nie wszystkie korzystają z Pierce Effectu, więc jeśli zdecydujemy się na inny skill, musimy wziąć to pod uwagę i adekwatnie zmodyfikować nasze talenty. Chociaż większość support gemów oraz efektów skalujących nasz damage będzie bardzo podobna. Jeśli chodzi o support gemy, z których będziemy korzystać, jest to Awakened Elemental Damage with Attacks, Inspiration, Returning Projectiles, Volatility oraz Awakened Lightning Penetration.
Pozwala nam to grać mapy zarówno z Physical, jak i Elemental Reflectem, gdyż na ten drugi jesteśmy niewrażliwi, a jeśli chodzi o fizyczny damage, wprawdzie zadajemy go, jednak zadajemy go tak szczątkowej ilości, że nie jest on dla nas nigdy zagrożeniem. Korzystamy również z Tincture, na którym mamy bardzo wysoki uptime. Jak widzicie, aktywacja Tincture w Path of Building praktycznie dubluje nasz D P S, co jest nie do końca zgodne z rzeczywistością, gdyż Path of Building nie przelicza poprawnie damage'u z powracających pocisków, a te stanowią większość naszych obrażeń, zwłaszcza przeciwko pojedynczym przeciwnikom, jak bossy. Ale Tincture nadal pozostaje bardzo istotną częścią naszych obrażeń. Jako że jest to nowa mechanika, czy raczej mechanika powracająca z nowym twistem, dlatego warto zrozumieć, jak działa. Tincture w przeciwieństwie do flasków nie mają charge'y i można je aktywować i dezaktywować w dowolnym momencie. Po aktywacji co określoną ilość czasu, w tym wypadku dwa i pół razy na sekundę, nakładają na nas efekt Mana Burn. Efekt ten spala procent naszej całej many za każdy stack, czyli na dziesięciu stackach spala dziesięć procent naszej many na sekundę, na dwudziestu dwadzieścia procent i tak dalej. Tincture wyłącza się automatycznie w momencie, kiedy nie jest w stanie spalić więcej many i wtedy przed kolejną aktywacją musimy odczekać krótki cooldown, w tym wypadku jest to osiem sekund. Jako że efekt Tincture jest bardzo mocny, staramy się osiągnąć jak największy czas jego aktywności. Aby to zrobić, korzystamy z kilku rozwiązań. Po pierwsze, korzystamy z Historic Jewela, który zmienia Keystone w swoim zasięgu na nowy Keystone Power of Purpose. Ten Keystone konwertuje osiemdziesiąt procent naszej całkowitej many w armor. O ile sam bonus armora jest niezbyt istotny, efektywnie sprawia to, że całkowita ilość naszej many maleje o osiemdziesiąt procent, a efekt mana burn z Tinctures jest procentowy. Przy okazji wydawania talentów w okręgu wyznaczonym przez Jewel zyskujemy nową statystykę Devotion. Devotion daje nam bonusy wskazane na Jewelu, w tym wypadku Elemental Damage i Elemental Resistance per Devotion. Nie są to szczególnie istotne statystyki i na przykład zamiast nich możemy również wyszukać Jewel, który oferuje nam Effect of Auras albo Defenses from Equipped Shield.
You found me at last. Very resourceful, Joe. I too am resourceful. Witness.
Dla nas istotny jest Keystone, a ten da nam każdy Jewel poświęcony High Templarowi Avariusowi.
Mortal. Give in, Journey.
Przed kupieniem Jewela warto jednak spojrzeć, jak zmodyfikuje on nam talenty.
No! Feel death's grip.
Możemy to zrobić, wklejając Jewel do Path of Building i ustawiając go w wyznaczony slot. Gdyż generalnie nie chcemy, żeby modyfikował nam talenty, w które dodaliśmy punkty, wszystkie z nich będą pełniły w buildzie jakąś funkcję. Drugą rzeczą, z której korzystamy, jest pierścień Shavronne Revelation, który koniecznie umieszczamy w lewym slocie. Daje on bardzo dużą ilość Energy Shielda, daje nam inteligencję, którą i tak chcemy stakować, nie pozwala regenerować Energy Shielda, natomiast nie ma to efektu, bo i tak korzystamy z Keystone'a Ghost River, który też nie pozwala nam Energy Shielda regenerować.
There's nothing that makes you feel so alive as death, is there? Now come to me, Journey. Let us see what your soul is made.
Jest to błąd merytoryczny, Keystone pozwala nam regenerować Energy Shield, nie pozwala go nam recharge'ować. Przywraca również czterdzieści many na sekundę.
Just need a moment to catch my breath.
Dzięki temu i całkowitemu zmniejszeniu naszej many do dwudziestu procent przez Power of Purpose, nawet na dwudziestu trzech stackach Mana Burna dalej odzyskujemy manę, pomimo tego, że tracimy dwadzieścia trzy procent many na sekundę. Ale to nie wszystko, bo w buildzie mamy również Mana Leech, który daje nam około siedemdziesiąt many na sekundę po każdym ataku, oraz talent Polymath, który nie jest aż tak istotny, ale nadal przywraca nam manę procentowo po każdym zabiciu.
Hundreds of dead rotting soulless in the earth. What a meaningless waste. But your soul, yours will serve.
Dzięki temu w rzeczywistości jesteśmy w stanie utrzymywać nasz Tincture aktywny do trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu stacków zależnie od sytuacji, co oznacza, że zależnie od Tincture, z którego korzystamy, możemy utrzymywać efekt około dwudziestu sekund
Mortal! You try and try and try to break us, and yet the Syndicate is alive. Do you think this will you into the
I wouldn't be here if I
w wypadku
fold?
didn't.
bardzo silnego Tincture lub około siedemdziesięciu sekund w wypadku trochę słabszego.
One that can be fixed with ease.
Ze względu na Tincture korzystamy również z Watcher Eye'a, który podczas korzystania z Clarity zmniejsza koszt naszych skilli i dlatego w buildzie korzystamy również z level jeden Clarity, którego nie levelujemy.
Your soul burns for me.
Oraz korzystamy z Inspiration Support Gemu.
Death will never come for an immortal.
Konsekwencją tego jest to, że każdy nasz atak kosztuje jedynie dwa many, efektywnie za każdym razem, gdy atakujemy, odzyskujemy manę.
You're no immortal. You're a thief, nothing more.
You were a potent soldier, Cimmerian, but our cause was never your cause.
W buildzie korzystamy również z Frostblinka lub Flame Dasha, Shield Charge'a, Enduring Cry'a po Endurance Charge na bossach i Immortal Calla jako guard skilla.
For your service, I give you what you never gave your victims.
Jeśli chodzi o Panteony i bandytów, pomagamy Alirze, korzystamy z Brine Kinga po Freeze Immunity oraz Garukhan'a po Reduced Shock Effect.
A quick death.
Nie mamy wprawdzie stuprocentowej odporności na szok, natomiast przy takiej ilości Energy Shielda, który ciągle leechujemy, nie ma to znaczenia.
Just need a moment to catch my breath.
Bardzo ciężko jest zginąć tym buildem, nawet gdy popełniamy sporo błędów. Jeśli bardzo chcemy osiągnąć Shock Immunity, możemy to zrobić przy użyciu czterech tatuaży. Flaski, z których korzystamy w buildzie, to typowe flaski pod Evasion oraz Onslaught. Jedyną ciekawszą flaską jest tutaj Doedre's Elixir. Korzystamy z tego flaska tylko i wyłącznie po to, by szybciej zdobywać charge na początku każdej mapy czy bossa. Flask ten usuwa osiemdziesiąt procent naszego obecnego Energy Shielda w momencie użycia, natomiast jeśli klikniemy flask w momencie atakowania, praktycznie natychmiastowo odzyskamy cały Energy Shield, więc nie jest to zbyt ryzykowne. Frenzy Charge zdobywamy również pasywnie z Influence'a na armorze, jest to jednak dość powolne i wygodniej przyspieszyć ten efekt flaskiem. Jeśli chodzi o Endurance Charge, to możemy zyskać ich maksymalną ilość, używając Enduring Cry'a przy przeciwniku. Następnie charge te będą trwały aż trzydzieści sekund, więc dość łatwo utrzymywać je przez całą walkę.
Submit. Let our souls become entwined.
Lub, jeśli sytuacja na to pozwala, możemy zyskać, przedłużyć je również użyciem Doedre's
We must persevere. Too much hinges on this.
Guff, your brine rot took much of value from the people of Rakarth.
Elixiru, a utracony Energy Shield i tak leechujemy z prędkością czterech tysięcy na sekundę.
It is only fitting that you have something
Do D P S-u używamy również Sniper's Marka, który musimy kastować ręcznie ze względu na wysoki mana koszt Mark on Hit supportu. Ale w przeciwieństwie do klątw, Mark utrzymuje się permanentnie, więc nie jest to aż tak problematyczne.
Your hopeless cause will destroy you.
W czasie walki chcemy stać na bossie, gdyż powracające pociski uderzają w miejscu, w którym stoi nasza postać, a te powracające pociski zadają większość naszych obrażeń.
My cast fuels me! Your faith was a veil. Hypocrite. You're lucky your soul isn't going to your
Jeżeli chodzi o przedmioty, staramy się skupić głównie na jak największej ilości Energy Shielda i Intelektu, jednocześnie zachowując wymaganą ilość resistów. Na amulecie bardzo ważny jest modyfikator Increased Damage per Intelligence.
Your soul burns. Don't do this, exile. Stop! You can still join us.
Z mojej strony to już wszystko. Link do buildu zostawiam pod filmem, link do mojego Twitcha też, gdybyście się chcieli złapać na live.
I can bring your entire order back. Just give me.
Jeśli coś jest niejasne, czegoś brakuje, dajcie znać w komentarzach. Poza tym cóż, nie oszalejcie, wygnańcy.
Life is so brittle.
Powodzenia!
Shadow, rise and fight! A mote of my might. So fallible. Handle this! A mote of my might. Take this vitality boon. Mortal flesh is so fallible. Rise and fight! Life is so brittle. Take this vitality boon. Stalk and hunt.
Embraced by misery.
Life is so brittle. Another challenger. Be healed and fight on. Stalk and hunt. Twin terrors.
Low on mana.
Life is so brittle. Until next time. This has been most entertaining. Stand still. Ah!
Behold my collection. Hearts in
I will have what I... Take this.
Stand still!
Caretaker! To me! The living toy.